Tojwi Foigel miał w papierach wpisane szesnaście lat, jednak gdyby sądzić po wzroście, ubowiec nie dałby chłopakowi więcej niż czternaście. Tylko twarz mu nie pasowała, była poważna jak u dorosłego. Foigel zatrzymał się zaraz za progiem i zdjął czapkę na widok godła, by zaraz ją założyć, jak przystało Żydowi. Słonko uśmiechnął się w duchu. Z tego przestraszonego kurdupla wyciśnie co zechce, nie będzie musiał nawet bardzo dusić. Sierżant z surową miną wskazał świadkowi krzesło i zaczął, jak go uczono, od imię, nazwisko z ojca urodzony. Przy w związku małżeńskim uśmiechnął się z politowaniem, a przykarany przeszył chłopaka chłodnym, podejrzliwym spojrzeniem, lepszym niż w N K W D. No to w jakiej sprawie zostałeś wezwany? Zaczął wreszcie na serio. To było jedno z najważniejszych pytań, rozwojowe, jak mówił major Jakub Grabarz, kierownik Wydziału Trzeciego. Z takiego pytania mógł urodzić się donos, a nawet samo oskarżenie. I nowe śledztwo, którego potrzeby i zasadności nikt w Urzędzie Bezpieczeństwa Publicznego dotąd nie przeczuwał. Jak pan powie, to będę wiedział, odpowiedział jednak chłopak. A Słonko uświadomił sobie, że złamał inną z zasad wpajanych przez Grabarza. Jaką gnidą jest wasz przesłuchiwany, poznacie po oczach. Teraz, gdy przyjrzał się Tojwiemu Foiglowi, widział, że wcale nie ma przed sobą ofermy. Poznajesz go? Wyciągnął w stronę chłopaka zdjęcie Maciejewskiego. Tojwi cofnął się odruchowo i drgnął. A jednak na rumianą, szeroką twarz Słonki wypłynął uśmiech naprawdę słoneczny. Sam widok gęby tego hitlerowskiego sługusa z fotografii przestraszył chłopaka. Zezna co trzeba. Śledczy w myślach już był po służbie, już